Przepisy ustawy o podatku dochodowym od osób fizycznych zawierają dosyć szeroką definicję pojęcia przychodów ze stosunku pracy. Zasadniczo przychodem pracownika jest każde świadczenie wypłacane w związku z jego zatrudnieniem. Jak wynika jednak z interpretacji indywidualnych wydawanych przez organy skarbowe, upominki okolicznościowe bądź prezenty, które są przekazywane przez pracodawcę w związku z jakimiś świętami, bądź też z ważnym wydarzeniem z życia pracownika, takim jak na przykład ślub, bądź urodziny lub narodziny dziecka, stanowią one darowiznę opodatkowaną zgodnie z przepisami ustawy o podatku od spadków i darowizn, a nie podatkiem PIT. Istotne jest jednak, aby taka darowizna nie była związana ze stosunkiem pracy bądź wykonywanymi przez pracownika czynnościami, a w szczególności, żeby nie była przekazywana na podstawie postanowień umowy o pracę bądź regulaminu wynagradzania. Pracodawca nie będzie zobowiązany do pobrania zaliczki na podatek dochodowy od osób fizycznych, natomiast pracownik nie zapłaci podatku od spadków i darowizn, o ile wartość otrzymanego przez pracownika upominku bądź prezentu zmieści się w limicie przewidzianym przepisami ustawy o podatku od spadków i darowizn, to znaczy w przypadku osób należących do tzw. trzeciej grupy podatkowej, niespokrewnionej z pracownikiem, 5733 zł.